Powiem tak, Fundacja pana Przemka Szalińskiego pracuje od bardzo, bardzo wielu lat i wykonuje na taką skalę, jaką może, bardzo konkretną pracę, rehabilitację osób niepełnosprawnych, głównie dzieci czy młodzieży. I ja zawsze będę to całym sercem wspierać. Pan Przemek Szaliński sam jest osobą borykającą się z niepełnosprawnością, a pomimo to ma w sobie tyle siły, żeby znajdować partnerów, sponsorów, ludzi dobrej woli, żeby pomagać innym. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o organizacje pozarządowe i relacje z samorządem, to bardzo jasno o tym też mówiliśmy w ubiegłym roku 4 czerwca w Gdańsku. Podpisaliśmy deklarację współpracy. Ja głęboko wierzę w organizacje pozarządowe, które dzisiaj niestety przez polski rząd są traktowane bardzo, bardzo wybiórczo i tylko te, które ideologicznie bardziej pasują rządowi centralnemu, są dzisiaj wspierane, a te, które realizują zadania, jak chociażby dawna Fundacja Dzieci Nieczyje, a dzisiejsza Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, prowadząca telefon zaufania dla dzieci borykających się z przemocą, nie dostaje dofinansowania z tak zwanego Funduszu Sprawiedliwości prowadzonego przez ministra Ziobro. Dziękuję.